Analizowaliśmy już ten temat i wiemy, że lepiej przemodelować sobie otoczenie, niż wierzyć w silną wolę. Cześć, witajcie w nowym tygodniu. Znów jesteśmy w moim studiu, w którym trochę zaszły zmiany. Jestem tutaj, ponieważ nagrywam w nim właśnie audiobooka i chciałbym Wam przeczytać dzisiaj fragment z tej właśnie książki. Audiobook dopiero powstaje, mamy teraz wrzesień 2022 roku i jestem w trakcie nagrywania. To jest książka Macieja Wieczorka, Nawyki 2.0. Nawyki, czyli to, co powtarzamy każdego dnia. To jest największa siła zmieniająca nasze życie. Więc bardzo jest ważne, czy pozwalamy, aby to nawyki kierowały naszym życiem i wtedy sobie dryfujemy, właściwie trudno powiedzieć dokąd, czy to my przejmujemy kontrolę nad naszymi nawykami, a przez to sterujemy naszym życiem. Ja jestem głęboko przekonany, że to nawet drobne rzeczy, ale powtarzane każdego dnia mają największy wpływ na kierunek naszego życia i możliwość zmiany, zarówno w dobrą, jak i w złą stronę. Więc książka o nawykach, o tym, jak je w sobie kształtować, co robić, żeby to się udało, jest bardzo ważna i polecam Wam. Chciałem Wam przeczytać taki jeden fragment kilkuminutowy, w którym Maciek pisze o bardzo ważnej sprawie, tak zwanym wirusie porażki. Posłuchajcie. Mówiliśmy niedawno o tym, że niektórzy ludzie nie tylko nie udzielą ci wsparcia, ale wręcz będą cię sabotować. Jeszcze wcześniej mówiliśmy o tym, że czasem trzeba dokonać przemeblowania w życiu, aby było ono lepiej dopasowane do tworzenia nowych nawyków, czyli tym samym do realizowania własnego pomysłu na życie. Teraz połączymy obydwa te fakty. Przykładowo, miałem okazję poznać w życiu bardzo wielu ludzi, którzy odnieśli sukces w świecie biznesu. Absolutnie każdy z nich był w stanie zgodzić się ze stwierdzeniem, że wejście na drogę do sukcesu automatycznie oznaczało częściową lub całkowitą zmianę grona znajomych. Po prostu potrzebowali takiego wsparcia i jednocześnie tak porządnie nad sobą pracowali, że nie było w ich życiu miejsca na narzekaczy i utrudniaczy. Zmiana znajomych jest też jedną z bazowych porad udzielanych alkoholikom i narkomanom. Butelka wódki w szafie jest niebezpieczna, ale posiadanie kolegi od kieliszka jest jeszcze bardziej niebezpieczne. Analizowaliśmy już ten temat i wiemy, że lepiej przemodelować sobie otoczenie, niż wierzyć w silną wolę. Zastanów się, czy masz takich toksycznych znajomych. A jeśli tak, to czy jesteś w stanie wpłynąć na nich w pozytywny sposób, aby zmienili swoje zachowanie? A jeśli nie, to czy długofalowo istnieje możliwość wymiany tych znajomych na innych, lepszych?
Czasem tego typu decyzje będą bardzo trudne do podjęcia, ale czasem będą jedynym słusznym wyjściem. Oczywiście mówimy tu o przypadkach, gdy ktoś naprawdę wpływa na twoje życie w bardzo negatywny sposób. To, że kolega powie ci przy piwie, aleś ty głupi chłopie, przecież nie dasz rady nauczyć się niemieckiego, nie oznacza od razu, że od jutra masz się do niego nie odzywać. Oto kilka przykładów sytuacji wymagających bezwzględnej zmiany towarzystwa. Żona bita przez męża. Osoba, która wyszła z nałogu, trzymająca się w gronie znajomych, którzy nie tylko przy niej ten nałóg uprawiają, ale też ją do tego zachęcają. Człowiek, który planuje mieć nawyk bycia szczęśliwym, otoczony przez zawodowych maruderów, którzy na siłę chcą widzieć, że szklanka jest w połowie pusta, a nie pełna. Młoda dziewczyna, która chce przeżyć życie w zgodzie z własnymi ambitnymi wartościami, na przykład stworzyć fajny związek, a której koleżanki głównie skupiają się na tym, by mieć kuszący dekolt i by dobrze się zabawić na imprezie, byle gdzie i z byle kim. Młody chłopak, który zamarzyłby śpiewać w operze, a jego najbliżsi przyjaciele zaczynają go przez to nazywać kastratem. Trudno przesiedzieć godzinę w kanale i nadal czuć zapach swoich perfum. Nie mówię, że się nie da. Można wytężyć węch i skupić się maksymalnie na tym, co dobre. Jednak wyjście z kanału byłoby po prostu rozwiązaniem najprostszym i najszybszym. Niektóre zmiany można bowiem wprowadzić całkiem szybko. Jeśli masz toksycznego znajomego, który zawsze przy piwie przekonuje cię, że życie jest tragiczne, to wystarczy przestać proponować mu wyjście na piwo i kontakt z czasem urwie się sam. Jeśli jednak masz zgraną paczkę przyjaciół, z którymi trzymasz się od lat i przez których zajmujesz się kradzieżą samochodów, to ucięcie tych znajomości może nie być łatwe, bo będzie generowało duże poczucie straty. Niemniej jednak czasem w życiu trzeba dokonać wyboru. Czy chcesz mieć stabilność i brak szczęścia, czy chwilę niestabilności i później dużo szczęścia? Jeśli jesteś żoną człowieka, który przez 95% czasu leży pod sklepem monopolowym, to na pewno nie mówimy tu o łatwej zmianie, ale na pewno o koniecznej, jeśli chcesz doznać prawdziwie dobrych dni. A jeśli twoim toksycznym gronem są ludzie z pracy, których nie możesz wymienić na lepszych, to kup sobie słuchawki lub zmień pracę. Pisze Maciej Wieczorek w książce Nawyki 2.0. Ten audiobook jeszcze powstaje, chociaż może jeśli już słuchasz tej audioinspiracji rok od jej premiery, to pewnie audiobook dawno jest. Na razie mamy wrzesień 2022 roku. Ciekawe, kiedy słuchasz tej audioinspiracji. Przypominam, że co tydzień w poniedziałki i piątki mamy premiery. No ale oczywiście zapraszam na nasz kanał na Facebooku, na YouTubie. Polub, udostępnij, komentuj. Może masz swoją ulubioną książkę, której fragment chciałbyś tutaj usłyszeć. Bardzo proszę, czekam na wasze sugestie jak zawsze. Jeśli fragment będzie naprawdę poruszający, ciekawa historia, z przyjemnością przeczytam ją wszystkim. Od tego jest kanał AudioInspiracje. Tymczasem dobrego tygodnia i do zobaczenia pod jego koniec. Cześć!